Dane są dwa okręgi. Okrąg o środku w punkcie O i promieniu pięć oraz okrąg o środku w punkcie P i promieniu trzy. Odcinek O P ma długość szesnaście. Prosta A B jest styczna do tych okręgów w punktach A i B. Ponadto prosta A B przecina odcinek O P w punkcie K. Wtedy, no i cztery odpowiedzi co do odcinka O K. Ustalmy sobie, że ten odcinek O K, który jest szukany, jest odcinkiem X. Jeżeli znajdziemy X, to tak naprawdę znajdziemy wielkość O K. Zacznijmy opisywać wszystko, co zostało podane. Jeżeli to jest prosta styczna, to znaczy zarówno tutaj, aż do tej prostej jest kąt prosty i tak samo tu do tej prostej jest kąt prosty. Do prostej. Do prostej A B. Odcinek O A, skoro to jest od środka do punktu A, jest promieniem tego okręgu i ten promień został podany. To jest pięć. Tak samo został podany ten odcinek, bo to jest promień tego małego okręgu i on wynosi trzy. Dalej. Cały odcinek O P ma długość szesnaście. Więc jeżeli ten odcinek wraz z tym ma długość szesnaście, to skoro ten oznaczyliśmy jako x, to ten będzie szesnaście odjąć x. W całości to jest szesnaście, nawet gdybym dodał x dodać ten odcinek, wychodzi szesnaście. Wszystko, co potrzebowałem, oznaczyłem. Mamy wyznaczyć x. Z czego skorzystamy? Tutaj przecinają się dwie proste. A zatem ten kąt, oznaczę go jako alfa, musi być taki sam jak po tej stronie, bo są to kąty wierzchołkowe. I teraz spójrzmy.
Ten duży trójkąt O A K, ten duży trójkąt, jest trójkątem prostokątnym o kącie ostrym alfa, czyli ma dwa kąty, alfa i kąt prosty. Ten mały trójkąt po tej stronie jest też prostokątny i ma kąt alfa. A zatem, jeżeli dwa kąty są takie same, to i trzeci kąt też musi być taki sam. Czyli jak tu jest kąt beta, to i tu musi być kąt beta. A razem kąt alfa i beta, tak jak tutaj, musi nam dać dziewięćdziesiąt stopni. Ale co jest, co jest istotne, że z cechy podobieństwa kąt, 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 to ten duży trójkąt, czyli O K O, przepraszam, A K O, trójkąt A K O, czyli ten duży, nawet tak go lekko zakreskuję może w tym kierunku, ten trójkąt jest podobny do tego trójkąta. Jest podobny do trójkąta B K P. A skoro są podobne z tej cechy, to odpowiednie odcinki muszą być proporcjonalne. Na pewno w tym trójkącie mamy dwa odcinki, jeden podany i jeden szukany. Więc ja napiszę te dwa odcinki w licznikach. Czyli występuje piątka i x. W jakiej kolejności? To wszystko jedno. Niech to będzie piątka oraz x. Takie odcinki występują w tym trójkącie. Jakie odcinki odpowiadają mu w tym trójkącie? No to zobaczmy. Piątka leżała w tym dużym trójkącie naprzeciwko kąta alfa. Więc w tym trójkącie musi mu odpowiadać odcinek też leżący naprzeciwko kąta alfa i jest nim trójka. Natomiast x był przeciwprostokątną, leżał naprzeciwko kąta prostego. A zatem w tym trójkącie musi mu też odpowiadać przeciwprostokątna i jest to odcinek szesnaście odjąć x.
Czyli jeszcze raz. Ten odcinek do tego ma się tak, jak ten do tego, ponieważ znajdują się naprzeciwko równych sobie kątów. No jak to rozwiązać? No wymnożymy na krzyż. Może od tej pary zaczniemy. trzy razy x równa się i teraz ta para pięć razy i w nawiasie szesnaście odjąć x. No i stąd na pewno wyjdzie nam x, czyli ten odcinek O K. trzy x równa się pięć razy szesnaście to jest osiemdziesiąt, pięć razy minus x minus pięć x. Teraz x na lewo, liczby na prawo, trzy x i tu przerzucamy, będzie razem osiem x, tu zostaje osiemdziesiąt i jak podzielimy przez osiem, x wyjdzie nam dziesięć. A ten x to jest nasz właśnie odcinek O K. Równy jest dziesięć. I spójrzmy na odpowiedzi. Prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź C.